Moje pytanie brzmi, w jaki sposób politycy, którym ufamy, których wybieramy, potrafią wesprzeć tą naszą determinację, żeby cała wolność polska nie za-, nie zależała wyłącznie od tego, jak bardzo społeczeństwo polskie chce wypluć płuca, e, z szacunku dla demokracji i dla wolności. W jaki sposób, jakie państwo macie pomysły na wsparcie tej odbudowy świadomości, tego budowania świadomości?
Czarne jest czarne, białe jest białe. I każdy, kto udaje, że a, to tak nie jest do końca. Ja nie mówię, że jestem biały anioł, a on czarny szatan. Nie o to, tu nie chodzi o figury ty, ty, jakichś tam działaczy politycznych. Tylko zło, które się dzieje, jest złem. Nie ma co udawać, że tak nie jest. A jak widzimy, widzicie, inni widzą, że coś jest złego, to albo stajemy i mówimy dosyć, albo to zło się będzie dalej rozpleniało. Tak jest w życiu prywatnym, tak jest też w życiu politycznym. Więc ja mogę, ja będę, ja sobie zedrę gardło, ja będę jeździł jak jakiś naprawdę no, misjonarz niemalże, znaczy z, i, i zedrę, no jakby do, będę gryzł trawę do samego końca, żeby jedną rzecz uświadomić, że idzie o najważniejsze kwestie.
Wszystko w porządku. Walczymy, opóźniamy przejęcie dyktatury Kaczyńskiemu. I niech mi pan powie jedną rzecz. To, co kiedyś zadałam pytanie. Czy my jesteśmy gotowi, czy pan jest gotowy, opozycja jest gotowa do przejęcia władzy w momencie, kiedy ja powiem, idziemy na Nowogrodzką?
Znaczy ja znam przyjemniejsze adresy i się, ja się na Nowogrodzką nie wybieram, nic tam mnie nie ciągnie, ale rozumiem me, oczywiście metaforę. To jest w ogóle wbrew pozorom pytanie kluczowe, ponieważ wszyscy obawiają, nie wszyscy, ale są powody, żeby się obawiać i wielu ludzi się obawia w Polsce, że demokracja wtedy, kiedy ona jest wypaczona. No weźmy pod uwagę ostatnie wybory prezydenckie. Ja nie mówię, że ktoś tam w centrali sfałszował wyniki wyborów, ale cały świat, przecież tu by, cały świat obserwował, są organizacje międzynarodowe, które obserwują wybory we wszystkich krajach świata. Ocena była jednoznaczna, że w Polsce ciągle są wolne wybory, znaczy każdy może pójść i zagłosować, ale w Polsce były niestety wybory nieuczciwe. I to jest oficjalny werdykt międzynarodowych organizacji, które są powołane przez społeczność międzynarodową do tego, żeby ocenić, czy wybory są a. wolne, u nas ciągle są, i czy są uczciwe, u nas już dawno nie są uczciwe. Bo jeśli ekipa rządząca wykorzystuje miliardy publicznych, miliardy złotych publicznych pieniędzy, jeśli zagarnęła wszystkie media pa- państwowe i używa ich jako tuby propagandowej, bez cienia zażenowania. Słuchajcie, no ja pamiętam, część z Państwa też, ja pamiętam naprawdę perelowską telewizję.
Słuchajcie, jak oni powiedzieli, Urban wtedy decydował o tej propagandzie. Jak oni powiedzieli o Lechu Wałęsie, że to jest prywatna osoba, to wszyscy się zatrzęśli z oburzenia. Czy wyobrażacie sobie, znaczy porównajcie to, znaczy gdyby o mnie powiedzieli, a Tusk to jest prywatna osoba, to ja bym sobie pomyślał, że to jakaś pieszczota, nie? Znaczy, no jakby w ogóle o, o, nie ma co porównywać, więc, więc oczywiście mamy ten problem z tym, że zbliżające się wybory mogą być i pewnie będą równie nieuczciwe, chociaż ciągle wolne. Mam taką nadzieję, że ja będę mógł zagłosować i będę mógł kandydować, że nie znajdę się w jakimś miejscu, które szykuje dla mnie Kaczyński. I, ale jakoś damy radę. Natomiast wiemy, że one nie będą uczciwe. Wiemy, że ta władza wykorzysta wszystkie swoje przewagi logistyczne, finansowe, medialne, żeby wypaczyć de facto ten demokratyczny werdykt. Ale to wcale nie znaczy, że mamy się temu poddać. Ja naprawdę głęboko wierzę w to, że jesteśmy w stanie, my nie odbijemy mediów publicznych przed wyborami. Musimy mieć tego świadomość, że trzeba będzie wygrać wbrew tym mediom.
Niedługo będę się usamodzielniał, niedługo będę wchodził w taką prawdziwą dorosłość i powiem panu szczerze, że nieco się obawiam, bo gdy patrzę na sytuację na rynku mieszkaniowym czy na rynku pracy, to nie powiem, że mi się chce płakać, ale wygląda to co najmniej e, okrutnie i nieprzyjaźnie. E, tym bardziej, że tak jak pan już wspominał, no, mamy wojnę tutaj za granicą, dosłownie blisko siebie, ile sto dwieście kilometrów od nas i musimy się liczyć z konsekwencjami tego, że przy, przyjeżdża tutaj coraz więcej uchodźców z Ukrainy i to jedynie tak naprawdę pogłębi problem mieszkalnictwa. I moim pytaniem, tak przechodząc już można powiedzieć do sedna, jest jakie plany ma pan, Platforma Obywatelska na rozwiązanie problemu mieszkalnictwa w Polsce, na zapewnienie mieszkania dla wszystkich tych ludzi, którzy przyjechali, ale też dla młodych ludzi takich jak ja.
Nie wiem, z dwanaście, dziesięć, osiem lat temu wydawało się, że y, y, mieszkanie przestaje być tym, tym obiektem marzeń, po który jakby wspinamy się niczym taki współczesny Syzyf i tak idziemy, idziemy, a nigdy nie jesteśmy w stanie dojść do tego, do tego miejsca i zawsze ten kamień, który toczymy przed sobą, musi gdzieś spaść i, i, i rzeczywiście, mówiąc bardzo konkretnie, ja sobie zdawałem sprawę, że mieszkanie dla młodych ludzi to jest w ogóle jakby taki standard najbardziej oczywisty. Nie, że z dnia na dzień, wiadomo, no, to, no, trzeba dużo wysiłku włożyć, wziąć kredyt, może samemu zbudować, ale to musi być osiągalne. To nie może być przywilej bogaczy mieszkanie. Ja co prawda nie podzielam takiego y, mocno lewicowego poglądu, że mieszkanie jest prawem rozumianym tak, że każdemu się należy, niezależnie od tego, co zrobi. No bo wiadomo, że to jest miraż, znaczy tak nie będzie.
Trzeba, trzeba jakoś umieć postarać się też jakby na to mieszkanie zarobić. Ale to musi być osiągalne dla każdego, kto pracuje.